Dzień dobry, do oferty trafia Volkswagen Crafter na rozstawie 3,64 z silnikiem dwulitrowym 140 koni połączonym z automatyczną skrzynią biegów. Na wyposażeniu elektryczne grzane lusterka, skórzana kierownica, manetka do automatycznej zmiany biegów, automatyczny ręczny, 10-calowy wyświetlacz z App Connectem, wersja trzyosobowa, górne półki, ładowarka indukcyjna, czujniki parkowania przód i tył, wysoki dach. Jeżeli chodzi o przestrzeń ładunkową, po podłodze mamy 3,20. Takiego Craftera w listopadzie przy dwuletnim leasingu, pełnej wpłacie i minimalnym wykupie można sfinalizować z leasingiem 103,75. Zapraszamy do kontaktu pod numerem 502 050 252.